Hejka, na moim kanale Julka i Zbójka. To jest mój pierwszy odcinek z Toca Boca. Ten kanał właśnie, jak mówiłam, się nazywa Julka i Zbójka. No i ja się cieszę, szczerze mówiąc, z pierwszego odcinka. Ja się jaram. Jaram. Nie. No i dzisiaj będzie Toca Boca. Jak to? Luksusowy odcinek. Więc wchodzimy i ogólnie sorka za ten głos, po prostu jestem trochę poziębiona. No i to nie będzie taki długi odcinek, bo już w sumie jest późno. No i bardzo fajne tutaj, bardzo fajnie tutaj jest. I patrzcie, tutaj jest taka maska na głowę. <laughs> Tutaj kurtka, wiecie. No i bardzo fajnie jest ogólnie. A tutaj jajka nie można chyba wykluć. Nie, nie można. Ale słodki niedźwiadek. Bardzo fajnie tutaj jest. I wiecie co? Niedługo, na może drugim albo trzecim odcinku będę szukała takich wszystkich tych w Toca Boca, których mam w miejscówkach. Wszystkich takich, bo szczerze mówiąc, gdzie nie pójdę, to widzę coś z taką twarzą. Leniwce. Leniwce są strasznie modne w tokach chyba. No i tak. Więc biorę osóbki. Tutaj on niech się ubierze w kurtkę, nie? O nie. Nie mogę wziąć. Dobra, to później. W porządku, nie zrobię. Dzień dobry, to jest postać Julka. I zaraz jej mąż to jest Patryk mąż, bo wiecie, bo już tak mamy zapchany nos, a tutaj będą robić dla niej masaż. A to wiecie co, to zdejmiemy dla niej opaseczkę i położymy o tutaj. Tutaj będą ubrania. Musimy dla niej założyć ręcznik. O nie. Spadło wszystko mi teraz się ten... O Boże, nie można tego. I ma już ręczniczek tutaj dla chłopaka.
Dokładnie. No tutaj jego tego. Może spodenki niech założę. No i sorka, sorka, bo mi wszystko już się zsuwa. To ten założy mąż, niech założy ten. Dzięki. Pierwsza ona będzie miała taki masażyk. Ale słodki masaż. I teraz jak to robi dla niej mąż masaż. Dobra, teraz się wczuj, skarbie. Tak się wczuj. Brawo. Nie wiem właśnie, jak tego użyć, więc piszcie w komentarzach, jak wiecie. Tutaj jest na twarz taka jakby, no takie wiecie, jak to nazwać? Tutaj szampon, taki, a tutaj zdrowe jakieś picie. To niech będzie dla niego. I już ona po masażu. Dobrze, to ich już będzie picie, bo wiecie, jak ktoś się napije, to już musi dokończyć. No i teraz oni położą sobie tutaj picie. No i się pójdą kąpać, dokładnie. O, dobra, zaczynamy historyjkę za 3, 2, 1, start. Skarbie, ja może pójdę jak to, po ręcznik, znaczy po szlafrok. Okej, już. No, w szlafroku lepiej. Tymczasem. O Boże, picie lata! Okej. O, a nie, to nie latało. To nie latało, to nie wiem, co się stało. O, ogórki mi. Ej, kto zgasił światło? A nie, to ogórki. Chciałam tylko takie coś zrobić. Nie wiem, co mi jest dzisiaj. No to będzie, nie wiem. No i wiecie, chciałam was powiadomić, że na przykład będę robiła historyjki. Mam kanał Julka i Zbójka. No i będę nagrywała, więc życzę miłego dnia. No i podwieczorku, jak oglądacie mnie wieczorem, bo jest wieczór, nie? No i bardzo się jaram, więc pa, może jutro też wrzucę jakiś filmik, ale wątpię, bo będę jechała. Znaczy, no jutro jadę, nieważne gdzie. Ale może będzie z rana coś takiego. Dobra, to miłego dnia, pa!